Ale skoro przy Donaldzie Tusku, który ma dokonać tego wyboru, jesteśmy, no to wreszcie nadszedł czas na fikołek Tuska.
Fantazja, proszę Państwa!
I tutaj rzeczywiście była potrzebna maestria Leszka Blanika, trenera w tym wypadku Leszka Blanika. No bo co ja będę gadał po próżnicy? Posłuchajcie tego, co mówił Donald Tusk rok temu i co mówi Donald Tusk dzisiaj. Albo odwrotnie, co mówi dzisiaj i co mówił rok temu.
To pytanie nie dotyczyło wypowiedzi ministra Błaszczaka, byłego ministra Błaszczaka, tylko pana wypowiedzi podczas tego spotkania przedwyborczego o tym, że Donald Trump może mieć związki wręcz agenturalne z Moskwą.
Nie, tego typu sugestii nigdy nie zgłaszałem.
Trump, jego zależność od rosyjskich służb dzisiaj już nie podlega dyskusji. To nie jest moje przypuszczenie. To jest efekt dochodzenia amerykańskich służb. Nie wykluczają amerykańskie służby, że Trump został wręcz zweryfikowany.